W Gorzowie miejscowe Pergo podejmowało lidera tabeli drużynę Apatora Adriany Toruń. Mecz był ważny dla obu zespołów, bowiem Pergo wciąż walczy o brązowy medal, a z kolei Apator szuka punktów, by powiększyć przewagę nad depczącym mu po piętach Atlasem Wrocław.
Drużyna gorzowska jest bardzo mocną drużyną, nie tylko u siebie, ale także na wyjazdach. Ma bardzo wyrównany skład dobrych obcokrajowców i na pewno przyjechaliśmy tutaj po duże 2 punkty, co by nas na pewno przybliżyło do zdobycia tytułu Mistrza Polski.
Będziemy chcieli wygrać ten mecz, jesteśmy dosyć mocno sprężeni, ale zobaczymy, jak to wyjdzie.
Mecz rozpoczął się pechowo dla Torunian. W pierwszym biegu tuż po starcie przewrócili się Piotr Paluch i Andreas Jonsson. Zawodnik Apatora został odwieziony do szpitala. Kontuzja nogi uniemożliwiła mu kontynuowanie zawodów. W powtórzonym trzyosobowym składzie biegu wygrał Wiesław Jaguś przed Jasonem Crumpem i Piotrem Paluchem. W szóstym wyścigu gorzowianie Piotr Paluch i Jason Crump po podwójnym zwycięstwie nad toruńską parą Tony Rickardssonem i Tomaszem Chrzanowskim objęli prowadzenie, którego nie oddali do końca meczu. Również podwójnym zwycięstwem zakończył się bieg 12, w którym wygrali dwaj obcokrajowcy Pergo, Jason Crump i Hans Nils Andersen. Mecz zakończył się wynikiem 53-37 dla gospodarzy.
Na pewno strata Jonssona w pewnym momencie jakiegoś zniwelowała jakąś taką ich może możliwość większej walki, aczkolwiek patrzymy na skład, na biegi, w którym 3 razy Rickardssona przywieziono lidera Grand Prix, no to też to coś daje do myślenia.
W drużynie Apatora zawiódł Tony Rickardsson, zdobywca jedynie 7 punktów. Najlepszym zawodnikiem gości z 11 punktami na koncie był Wiesław Jaguś. W ekipie Pergo najwięcej 13 punktów uzyskał Jason Crump. Gospodarze dysponowali bardzo wyrównanym składem i to przesądziło o dość wysokiej wygranej. Po meczu z Apatorem drużyna Pergo bardzo przybliżyła się do zdobycia brązowego medalu.
Ze względu na opady deszczu w Bydgoszczy odwołany został mecz 18. rundy żużlowej Ekstraligi pomiędzy Polonią a Atlasem. Tak wyglądał tor na stadionie bydgoskiej Polonii 2 godziny przed planowanym rozpoczęciem meczu. Sędzia Maciej Spychała podjął decyzję. W trosce o zdrowie zawodników mecz zostaje odwołany. Zmartwiło to szczególnie działaczy z Wrocławia, dla których będzie to kolejny przełożony mecz po tym, jak trzykrotnie deszcz nie pozwolił im na rozegranie meczu w Gorzowie. Tegoroczna jesień nie jest zbyt łaskawa dla żużlowców Atlasu.
Zawodnicy przyjechali z Anglii i też mówią mi, że na 3 mecze mieli 2 mecze odłożone, także problem dotyczy wszystkich. No nie zawsze jesień w Polsce jest taka jak w tym roku. Przeważnie we wrześniu jest lepiej niż w sierpniu.
Na szczęście dla nas jest to pierwszy mecz w tym miesiącu bodajże, który nie odbędzie się w ustalonym terminie.
Na szczęście Liga Szwedzka się skończyła dla mnie i dla Goloba, także terminów zostało do ustalenia dla nas, dla zawodników krajowych, dosyć dużo. Trudniej jest z zawodnikami zagranicznymi, w tym momencie z Loranem.
Oba kluby nie doszły jednak do porozumienia. Nieoficjalnie udało nam się ustalić, że bydgoszczanie zaproponowali szósty dzień października. Ten termin nie odpowiada Atlasowi, który liczy, że 7 mecz w Toruniu zadecyduje o tytule Mistrza Polski i chce się do niego przygotować. Na ustalenie terminu kluby mają 3 dni. Wszystko wskazuje jednak na to, że ostateczną decyzję podejmie Główna Komisja Sportu Żużlowego.
W grupie mistrzowskiej niespodzianka. Lider z Torunia wyraźnie przegrał w Gorzowie Wielkopolskim. Nie odbyło się spotkanie w Bydgoszczy. W tabeli z przewagą 3 punktów nad Atlasem prowadzi Apator Adriana. Wrocławianie mają jednak dwa zaległe mecze. Jeśli podopieczni Marka Cieślaka zdołają wygrać w Gorzowie i w Bydgoszczy, obejmą prowadzenie w tabeli. Na trzeciej pozycji gorzowianie, którzy walcząc o brąz, nie mają respektu dla faworytów rozgrywek.
Dla rozpaczliwie walczącej o utrzymanie się w lidze Leszczyńskiej Unii mecz z ŻKŻ-em Polmos Zielona Góra miał kluczowe znaczenie, bowiem tylko wygrana na własnym torze dawała bykom szansę pozostania w Ekstralidze. Ale to spotkanie było również ważne dla gości. Ich zwycięstwo w Lesznie praktycznie przesądzało o sukcesie, jakim dla Zielonogórzan jest miejsce poza strefą spadkową na zakończenie sezonu.
W rundzie zasadniczej wynik był na naszą korzyść i to dość znacznie. Także no można przypuszczać, że wynik w dniu dzisiejszym będzie podobny. Może ta różnica punktowa będzie już nie aż tak duża, ale inaczej nie mogę myśleć jak na zwycięstwo naszego zespołu w dniu dzisiejszym.
Jesteśmy tym razem w Lesznie w trochę innym składzie. Mamy Bilego Hamila w zespole, mamy Tonisława, który jest też w dobrej formie. No i tych dwóch zagranicznych zawodników liczymy, że zdobędą nam takie punkty, które przeważą szale na naszą korzyść.
Mecz rozpoczął się znakomicie dla gospodarzy. Pierwsze trzy wyścigi zakończyły się ich wygranymi po 4-2. A w kolejnej gonitwie para Roman Jankowski i Damian Baliński podwójnie pokonała rywali i Unia objęła 10-punktowe prowadzenie. W kolejnych wyścigach spotkanie się wyrównało, ale ŻKŻ nie potrafił odrobić strat. Jednak wyścig 11 zakończył się fatalnie dla juniora gości Rafała Kurmańskiego, który na jednym z łuków uderzył w bandę i mocno się potłukł. Na szczęście nic groźnego się nie stało i Kurmanek kontynuował zawody. O losach pojedynku przesądził dopiero ostatni bieg. Wcześniej ku zaskoczeniu miejscowych kibiców zielonogórzanie wygrali trzy gonitwy z rzędu i prowadzenie Unii stopniało do 2 punktów. W ostatniej odsłonie popisowo pojechał Lee Adams, który przywiózł bezcenne dla leszczynian 3 punkty.
Unia Leszno pokonała ZKZ Polmos 46-44 i przedłużyła szansę na pozostanie w Ekstralidze.
Tam, gdzie są mecze wyrównane, zawsze jest nerwówka i no nieraz tak jest, że drużyny są wyrównane i każdy chciał wygrać, także ja się cieszę, że wygraliśmy. Szkoda, że tylko dwoma punktami.
Szczerze mówiąc, to jakoś nie mogłem z tego startu wyjść w pierwszej fazie zawodów.
Dlaczego?
No nie wiem, no to byli lepsi.
Najwięcej punktów w tym spotkaniu zdobyli dla Unii Lee Adams 13, Damian Baliński 10, Jacek Rempała 8, Roman Jankowski 7 i Krzysztof Kasprzak 5. Natomiast dla ZKZ-u Polmos Zielona Góra Antonin Swab 10, Maciej Kuciapa 9, Rafał Kurmański 8 i Andrzej Kuszcza 7. W poniedziałek kolejny mecz obu drużyn, tym razem w Zielonej Górze, gdzie odbędzie się zaległe spotkanie z pierwszej rundy play-off.
Nie udało się rozegrać meczu w Częstochowie pomiędzy tamtejszym Radsonem i Polonią Piła. Opady deszczu były na tyle intensywne, że sędzia zmuszony był spotkanie odwołać. Obie drużyny przygotowały na ten mecz najsilniejsze składy. Goście przyjechali m.in. z Havelokiem, Carlsonem i Dobruckim, natomiast w Radsonie mieli startować Sullivan i Ferian. Trener Pilan nie ukrywał, że aura trochę w tym sezonie sprzyja jego podopiecznym, bowiem im później zostanie to spotkanie rozegrane, w tym lepszej formie powinni być Carlson i Dobrucki.
Na MDMP w finale upadł Jarek Hampel i też ma kłopoty zdrowotne, no ale no dzisiaj nie odjedziemy tego meczu, także też te kilka dni bardzo dobrze mu zrobi.
Na razie nie ustalono nowego terminu meczu.
Miejsca w kalendarzu rozgrywek praktycznie nie ma, dlatego że wiadomo zostało ile niedziel do końca rozgrywek, to jest po pierwsze. Po drugie, jest bardzo napięty kalendarz rozgrywek w lidze angielskiej, jeszcze w lidze szwedzkiej.
Polonia i Radson nie mają w tym sezonie do siebie szczęścia. W rundzie zasadniczej przełożono mecz w Częstochowie, a przed tygodniem nie odbyło się spotkanie w Pile.
W grupie spadkowej zwyciężając ZKŻ swoje szanse na pozostanie w elicie przedłużyła Leszczyńska Unia. Podobnie jak przed tygodniem w Pile, wczoraj szczęścia do pogody nie mieli tym razem w Częstochowie żużlowcy Radsona i BGŻ USA. W tabeli bardzo niewielkie różnice punktowe. Na czele Zielonogórzanie i Pilanie, którzy mają 2 punkty przewagi nad Radsonem i Unią.
W pierwszej lidze w grupie zespołów walczących o awans do Ekstraligi odbyło się tylko spotkanie w Rzeszowie. Stal uległa liderowi z Gdańska 38-52. Mecz w Rybniku został przełożony. W tabeli Wybrzeże ma 2 punkty przewagi nad RKM-em. Start i Stal statystują w rywalizacji o najwyższe cele. Wszystkie zespoły tej grupy mają po jednym zaległym meczu. Także w grupie spadkowej odbyło się tylko jedno spotkanie. W Rawiczu Kolejarz, pokonując zespół z Opola 50-40, może być już niemal pewien pozostania w tej klasie rozgrywkowej. Mecz w Łodzi został przełożony na 30 września. W bardzo trudnej sytuacji znaleźli się właśnie łodzianie. Dalszego pobytu w pierwszej lidze nadal nie mogą być pewne zespoły z Grudziądza i Opola.
Jarosław Hampel. Numerem 10 Tomasz Gapiński. Numerem 11.
Żużlowcy Unii Leszno zdobyli złoty medal podczas młodzieżowych drużynowych mistrzostw Polski rozgrywanych w piątek na torze w Lesznie. Młodzi leszczynianie zgromadzili 39 punktów i wyprzedzili o 4 ekipę BGŻ-u Polonii Piła. Brązowy medal zdobyła drużyna RKM-u Rybnik. Najlepszym zawodnikiem finału był Łukasz Jankowski z Leszna, który zdobył komplet 15 punktów. O tytule mistrzowskim zadecydował dopiero ostatni 20. bieg, przed którym obie wielkopolskie drużyny dzielił tylko punkt różnicy. Już na pierwszym łuku upadł na tor pilanin Jarosław Hampel i został wykluczony.
No myślę, że w moim ostatnim biegu po prostu przeszarżowałem. Być może za bardzo chciałem wygrać ten bieg i jechałem bardzo szeroko. Łukasz Jankowski się wynosił na zewnętrzną, po prostu no nie było to właściwie niczyjej winy w sumie i zostałem wykluczony słusznie, także myślę, że za bardzo chciałem wygrać.
W powtórzonym wyścigu Łukasz Jankowski nie dał szans rywalom z Rybnika i Bydgoszczy. Dzięki temu Unia Leszno zdobyła tytuł mistrzowski.
Faworyci byli bardzo wymagający, no nie spodziewaliśmy się zwycięstwa, było ciężko, ale jednak udało się nam wygrać te zawody i bardzo się z tego cieszę.
W najbliższych dniach żużlowcy nie będą mieli czasu na nudę. Już w niedzielę przedostatnia runda spotkań, a także odrabianie zaległości. W 19. kolejce kolejne pomorskie derby. Polonia podejmie Apator. We Wrocławiu Atlas zmierzy się z Pergo. W grupie spadkowej niezwykle ważny zaległy mecz pomiędzy ZKŻ-em a Unią zostanie rozegrany już za kilkanaście godzin. Termin dwumeczu częstochowsko-pilskiego nie został jeszcze ustalony.
W niedzielę natomiast zielonogórzanie podejmą BGŻ SA, a leszczynianie, nadal szukający swej szansy na pozostanie w elicie, zmierzą się z Radsonem. W piątek we Wrocławiu finał Złotego Kasku, a nasz program za tydzień w niedzielę 30 minut po północy. Zapraszamy.